Witajcie kochani ponownie. Dzisiaj przygotujemy sajgonki z kurczakiem i warzywami. Do zrobienia sajgonek potrzebować będziemy siedemdziesiąt gram ugotowanej piersi z kurczaka i pokrojonej w kostkę, dwa duże liście sałaty, osiemdziesiąt gram cebuli również pokrojonej w kostkę drobną, sześćdziesiąt gram marchwi startej na tarce o grubych oczkach, pięćdziesiąt gram kapusty białej pokrojonej w drobną kostkę, łyżeczkę posiekanego imbiru, jedną łyżeczkę sosu sojowego i do smażenia dwie łyżki oleju kokosowego. Na patelnię dajemy tłuszcz i czekamy, aż nam się roztopi. Jak już nam się tłuszcz roztopi, dodajemy cebulę, marchewkę i dodajemy jeszcze czosnek. Wszystko mieszamy i smażymy tak około pięciu minut. Po pięciu minutach dodajemy kapustę, mięsko i imbir. Wszystko ładnie, dokładnie mieszamy. Gdzieś może około pięciu minut, tak żeby kapustka nam zmiękła. A drobniutko ją pokroiłam, więc myślę, że szybko zmięknie. Po paru minutach spróbujcie, czy kapucha już jest miękka. Jeżeli jest miękka, to wyłączamy gaz. U mnie już jest miękka. Wyłączam gaz i dodaję sos sojowy. Wszystko razem mieszam i czekam, aż ostygnie. Farsz sobie podzieliłam na pół i teraz wkładam do sałaty i będziemy zwijać sajgonki. Mhm. Oj, troszkę nam się tutaj rozwaliło, ale to nic. Zawsze można zawinąć jeden liść sałaty. Niestety ta młoda sałata tak się kruszy. Słuchajcie, może się zdarzyć tak, że sałata Wam pęknie. Nie przejmujcie się, zdarza się. Mnie się też tak dzisiaj zdarzyło. Po prostu zawijamy następny liść sałaty, jest wszystko ok. A jak nie chcecie, to po prostu taki pęknięty zjedzcie. Smacznego Wam życzę i do zobaczenia niebawem.